Dziękujemy za odwiedzenie naszej strony internetowej. Jako pierwsza firma w Polsce wyspecjalizowaliśmy się w międzynarodowym transporcie osób zmarłych. Wiemy, że w Państwa sytuacji każda minuta ma znaczenie, dlatego odbieramy połączenia 24 godziny na dobę. Po krótkiej rozmowie przedstawimy krok po kroku ścieżkę, jaką poczynimy wspólnie z Państwem, aby osoba zmarła wróciła do kraju, oraz przedstawimy przejrzystą wycenę bez ukrytych kosztów. Wszystkie formalności, urzędy, konsulat, tłumaczenia bierzemy na siebie. Kontakt z policją czy prokuraturą też jest w naszej gestii. W naszej usłudze otrzymują Państwo stałą cenę na piśmie i dedykowanego opiekuna, który poprowadzi Państwa sprawę od początku do końca z szacunkiem i dyskrecją. Jeżeli potrzebują Państwo jedynie porady, z przyjemnością pomożemy telefonicznie, nieodpłatnie. Jesteśmy tu po to, by zdjąć ciężar z Państwa barków, niezależnie od tego, czy powierzą nam Państwo realizację transportu. Serdecznie Państwa zapraszam do kontaktu bezpośrednio ze mną bądź z moimi współpracownikami.